Cześć, witamy w tym odcinku. Świeża opona z dwa tysiące bodajże dwudziestego pierwszego roku. Auto też kupione kilka miesięcy temu. E, I tutaj taka pani doktor znajoma w sobotę dzwoniła, że jechała do pracy i nagle, nagle poczuła, jak coś jej stuka. Tutaj to stukający gwoździk, mówi, że widzi wkręta, że jej powietrze zeszło i czy by mnie nie złatał. E, no to zostawiła mi koło obok warsztatu. Mówię, że przyjadę później, to mogę złatać, ale niestety, ale niestety tutaj to, że ten gwoździk jest, to nie stanowi jakiegoś większego problemu, czy tam wkręt. Natomiast naokoło opony widać taki rowek i dzwonię do pani, pytać się jej, e, pytać się jej, czy jechała na tej przebitej e, oponie. Mówi, no, że musiała jechać około siedemset metrów. I teraz zobaczymy, czy po siedmiuset metrach jazdy na kapciu coś się z oponą od wewnątrz stało. Teraz demontujemy na maszynie. Chyba zejdzie tak. Czujnik jest czy nie ma? Nie ma czujnika. Drugą stronę odbijemy. I teraz popatrzcie od wewnątrz, co tutaj jest. Taki granulat. Ten granulat się bierze stąd, że jak jechało się bez powietrza, o tutaj, to felga, ten rand felgi z jednej jak i z drugiej strony wcinał się w oponę. I tutaj od wewnątrz i od zewnątrz, damy na dół, prawda?
O, tutaj, jak i tutaj mamy, wiecie, o, tu jest ten gwoździk nasz. O, panie się da światło. I tam z tamtej strony, panie Jaśku, bardziej od wewnątrz, żebyśmy poświecili. O, widzicie? To jest uszkodzona. Tutaj jest yy, zdarta ta powierzchnia opony. I tyle tego tutaj jest. Moim zdaniem dyskwalifikuje to bezpieczną jazdę, bo nie wiem, jak tutaj ponacinało strukturę opony. Yy, tutaj mm, jak dzwoniłem do właścicielki, kazała zamówić nową oponę. Wiadomo, żal, bo opona praktycznie niezużyta. Natomiast no, mówi, że bezpieczeństwo się dla niej liczy najbardziej, więc tutaj nie będziemy łatać tego gwoździka. Opona pójdzie na utylizację, a zamówiliśmy nową. W tym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiamy.